Cześć moi kochani, moi drodzy, zobaczcie tylko. Taki oto krajobraz dzisiaj mnie wita w piątek, dwudziestego ósmego lutego, tak się żegna luty z nami. A ja już myślałam, że będzie wiosna, a tutaj jeszcze czwarta siostra, pani Zima, jeszcze postanowiła dobrze namieszać, ale to nic, to nic, to nic. My jesteśmy w lesie i słuchajcie, pozdrawiam Was jak zwykle bardzo serdecznie. No i cóż, powiem tak, wiele osób pod moim ostatnim filmikiem prosiło mnie, żebym może takie, czasami takie vlogi robiła, takie daily vlog, wiecie, coś tam z życia, takie pierdoły, pierdolety. No i pomyślałam sobie, dobrze, raz po raz zrobię coś takiego, tylko że ja naprawdę nie mam tak interesującego życia jak inne, jak inne osoby. I, i po prostu moje życie jest takie dość minimalistyczne, powiedziałabym. No ale ponieważ dzisiaj musimy pojechać jeszcze w jednej sprawie, coś musimy pojechać jeszcze załatwić. I no i będziemy trochę w drodze chwilę, to sobie pomyślałam, że nagram jeszcze taki filmik i trochę tam ponawijam różnych takich bzdur. Może Wam się spodoba, no więc to Wam powiem później wszystko w drodze. Pokażę Wam też René jak zwykle, oczywiście zobaczymy, czy będzie miał dobry humor, może poopowiada swoje czarnohumorowe dowcipy. No na razie się żegnam. Idę kawałek jeszcze z psami, René czeka na mnie, bo on bardzo nie lubi, jak ja jestem niepunktualna, czeka na mnie jak na szpilkach. Szybko chce jechać, szybko wrócić, wiecie, bo u nas jest tak, że my palimy w piecu, jak wiecie, i znaczy ci, co oglądają mój, moje um, filmy, to wiedzą, że my palimy w piecu. No i za długo nie może zostać ten piec bez opieki teraz, no bo zwierzętom będzie zimno i dom cały czas, cały się wyziębi, jak przyjedziemy, będzie zimno. Więc na razie żegnam, jadę, idę krótko jeszcze z psami, wracam, papa, i widzimy się później. Pa, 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 pa. Hej kochani, jesteśmy w aucie, jest, zjeżdżamy z góry, bo my mieszkamy na samej górze i zobaczcie tylko, jak sypie śnieg. No przecież to jest... Więc pani Zima, czwarta siostra, stwierdziła, że jednak zostanie tutaj troszkę, sypnie jeszcze na pożegnanie, żebyśmy się za wcześnie nie cieszyli. No i y, tak to u nas wygląda, ale to jest taki mokry śnieg, nie wiem, podobno mi René mówił, że sypie tylko w jednym zakątku, czyli u nas na Podkarpaciu i wo, wo, wo schneit immer noch, wo schneit noch?
No, von äh, Krakow, Rzeszow, der ganze Süd, Süden und Südosten.
Von Rzeszów, Kraków auch?
So.
Aha, no więc południowy i
Kufno, Kufno, Pogoda.
<laughs> To jest René ulubione słowo. Pada, sypie śnieg na, na Podkarpaciu i w Małopolsce. Także jak ktoś w Małopolsce mieszka, no to może to potwierdzi, tak? No u nas tutaj sypie, ale to jest takie mokry. No jest dobra, no w każdym razie jedziemy sobie i zjeżdżamy z góry. My, my mieszkamy na samej górze, więc u nas jest zawsze najzimniej. Znaczy naj, najdłużej zawsze śnieg leży. Mo, przy naszym domu jest strumień, czyli nad rzeką, taką rzeczką małą i ten, no i teraz, i właśnie dlatego jest zawsze chłodniej, ale za to jest fajnie latem, jak, jak jest upał, to u nas jest przyjemnie. Patrzcie, jaka czwarta siostra się zawzięła i no my zjeżdżamy, tutaj sobie ktoś idzie pod parasolem i słusznie pod parasolem. I słusznie pod parasolem.
Fahrzeug anhalten.
Ach, to był nasz sąsiad, nas nie poznał. Der hat uns nicht erkannt.
Nein.
Nie. Nasza Klara gada, papuga, ona zawsze coś tam nawija, bo, bo tutaj jest elektronika w lagunie taka nie bardzo. No, a my sobie skręcamy.
Frei.
Frei, frei, jest alles frei.
Wie heißt das? Polnisch frei?
Wolne.
Was?
Wolne.
Wolne.
Nie.
Wollne.
Wolne.
Wollne.
No.
Wie Wolle.
<laughs> No patrzcie, jak u nas, widzicie, jaki jest ten.
Wollne.
No i dobra, za chwilę się włączę znowu. Poczekajcie chwilę, tylko muszę coś zrobić.
Sein.
No, a to ja, dzień dobry, także mimo, że jest zima, ja się właśnie na kolo... Ojej, jak René się rozkaszlał, słuchajcie, mam nadzieję, że korony nie ma na głowie z wirusem.
Corona.
<laughs> Tak, René, hast du eine Krone hier auf dem Kopf mit Virus?
Ja, ja.
Ja, René jest bardzo uczulony na punkcie swoich kilku włosków, które ma na głowie. Dotknęłam mu i jej, jej, patrzę, czy fryzura dobrze leży. On jest bardziej próżny ode mnie, mówię wam, naprawdę. No, także jedziemy sobie, słuchajcie, teraz fajnie. Jedziemy i powiem wam, no zobaczymy, co tam dalej wymyślimy, bo musimy, powiem wam tak, jedziemy odebrać, po pierwsze właśnie miałam powiedzieć już przedtem, miałam odebrać, ja się przełączę, pokażę wam, co tam jest, jak to wygląda właśnie teraz ta zima nasza, jeszcze późno na Podkarpaciu. Już żeście się na moją sznaucę, na mój fizys napatrzyli, tutaj na René też się możecie napatrzeć.
Oh, ja, ja.
Treibstoff auf Reserve. Reichweite eingeschränkt.
Der,
O, nie mamy prawie benzyny, nie wiem, czy dojdziemy do stacji, musimy zatankować, już mówi, że na rezerwie jedziemy, słuchajcie.
der hat nichts reingetan, die zehn Liter, die fehlen, glaub mir.
On mówi, René, że na stacji benzynowej wcale nam ostatnio nie zatankowali. To jest niemożliwe po prostu, nie wierzę w to. Dobra, przełączam się.
Agnieszka, die fehlen.
Patrzcie sobie, jaka zima jest. To jest takie chwilowe, mówię wam, ale drzewa są białe. Na drodze to jest taki śnieg.
Das ist eine Scheiße.
No, René się denerwuje, ja też trochę, no bo nagle nam powiedzieli, że Klara powiedziała, nasze auto nazywa się Klara, bo ja wszy- wszystkiemu daję imiona. Wszystkiemu, no więc auto ma na imię Klara.
Nee, heute noch nicht.
Geht.
Auto, no trochę za bardzo tutaj ten, auto ma na imię Klara i ona powiedziała, że jesteśmy na rezerwie, no więc nie wiem, czy nam nie zatankowali, czy co. Więc nie bardzo nam się to podoba. Musimy jeszcze dojechać do stacji przy Tesco i tam zatankujemy i pojedziemy dalej. Dopiero jak zatankujemy, to się uspokoję. To znaczy René się uspokoi, bo ja jestem spokojna, bo ja wiem, że dojedziemy. Ja jestem po prostu spokój sam w sobie. No więc jedziemy sobie, kochani, i patrzcie, popatrzcie sobie tylko, jaka u nas jest czwarta siostra zima. To się w głowie nie mieści. Ostatni luty, znaczy osta-, prawie ostatni dzień lutego, no bo jutro jest ten dwudziesty dziewiąty, a zima się zabrała. Yy, <laughs> ona lubi takie mieć czasami humorki, nie? A powiem wam, dlaczego my jedziemy, bo René dostał w prezencie na Boże Narodzenie taki dekoder, to znaczy dostał pieniądze, żeby kupił sobie taki dekoder, bo miał stary zepsuty do telewizji, bo René ma tę swoją niemiecką telewizję satelitarną. No i wyobraźcie sobie, to, kupił ten dekoder i się okazało, że ma wtyczkę zaklejoną plastikiem w środku, także nie można było w ogóle tam włożyć tego kabel, jednego kabelka, więc wymienili nam od razu w sklepie. Przywieźliśmy do domu i się okazało, że i się okazało, słuchajcie, że ten dekoder jest zepsuty, bo nie kontaktuje się pilot razem z, tą, z tym dekoderem, więc pojechaliśmy wymienić i on pojechał do warsztatu. Czekał dwa tygodnie René na ten dekoder i wymienili mu, no, znaczy z warsztatu przyszedł naprawiony niby i chodził dwa tygodnie i za dwa tygodnie był znowu zepsuty, znowu to samo, nie przeskakiwały programy, w ogóle nie można go włączyć ani wyłączyć, więc poszedł znowu do warsztatu. No i w warsztacie się okazało, że jest, że no po prostu nie można go już w ogóle naprawić, że wciąż ten sam błąd i no i dali, dali nowy. No i ten nowy znowu nie chodził, więc my dzisiaj jedziemy wymienić go na nowy, więc, więc po prostu nie wiem, pierwszy raz się z czymś takim spotkałam, bo normalnie to powinniśmy dostać jakieś od razu nowe wszystko i, i jeszcze przepraszam powinni powiedzieć, ale jakoś tak dziwnie wyszło. No więc jedziemy teraz po ten dekoder i zobaczymy, czy będzie działał, bo mój biedny mąż no nie może oglądać swojej niemieckiej propagandy po prostu północno-koreańskiej, jaka tam teraz jest u nich w mediach. No więc, <laughs> więc nie wie, jaka jest sytuacja na rynku z koronami, <laughs> czyli z wirusami.
Oh, Mann.
Nie wiadomo, czy dojedziemy, wyłączam się. Słuchajcie, bo nieciekawie wygląda, nie wiadomo, czy my dojedziemy w ogóle do stacji benzynowej, czy nie. To dam później wam znać. Muszę się tu skoncentrować. Na razie, pa. Hurra! Dojechaliśmy do stacji. Słuchajcie, całe szczęście. Patrzcie, jaki mokry śnieg pada. Dojechaliśmy do stacji, przed nami są dwa auta. No, ale całe szczęście, że nam się <laughs> udało, bo już René myślał, że nie dojedziemy. Nie, René?
Hm?
A?
Ja.
War das so? Hattest du Angst?
Was? Vor was?
Dobra. Kochani, teraz Wam powiem bardzo najważniejszą rzecz, którą chciałam Wam opowiedzieć. Tu już się René siedzi. Ja w ogóle chciałam powiedzieć, że René będzie chory. René, wirst du krank?
Ach was.
Nein?
Nee,
René mówi, że nie będzie chory. Aber du hast gesagt, du hast äh, die Augen tun weh.
Corona.
Koronę ma René na głowie. Razem z wirusem. Ale słuchajcie, nie, serio, więc powiem Wam, kochani, co, co będziemy, co ja będę robić i w ogóle po co jadę do Lidla i do Biedronki, bo, bo będę robić od poniedziałku, będziemy robić ja i moje dwie koleżanki. Nie wiem, czy one się zgodzą pokazać, ale z jedną jutro się spotykam właśnie w Sanoku, bo, bo jestem zaproszona na urodziny, słuchajcie, na urodziny do przecudownej dziewczynki, która jest czytelniczką moją, która jest też, ogląda też moje filmiki, a przede wszystkim bardzo pokochała moją Henię. No i ona właśnie jest dziewczynką, która chodzi do, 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 do tej klasy, gdzie miałam spotkanie, spotkanie z dziećmi w związku z moją książką i tak żeśmy tam pogadali o tym wszystkim. To opowiadam o tym film, o tym opowiadam o filmiku o Klaudii. No i y, oprócz tego y, Oliwka jest y, właśnie cudowną dziewczynką, która mnie jutro zaprosiła na swoje urodziny. No jutro spotkam się z jej mamą, a z jej mamą właśnie robię to, o czym wam zaraz powiem. I jeszcze robię to z jedną moją przyjaciółką Olgą. Kochana Olga, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Wczoraj była narada bojowa na ten temat, a zaraz wam powiem na jaki temat, bo to jest bardzo duże napięcie, chociaż właściwie w, w, w filmiku już to opowiedziałam, ale dobra, ale powiem wam o tym. I yy, teraz, no i z Olgą właśnie, ale Olga powiedziała, że na razie jest taka incognito, się nie pokaże, ale może się da namówić, a z Kasią się jutro pokażemy na tych urodzinach razem i trochę może ponawijamy na ten temat. Cześć Kasia. Yy, witam Cię serdecznie, nie mogę się doczekać już naszego wielkiego, naszej wielkiej akcji. A akcja nazywa się, kochani moi, Post Daniela, czyli post y, doktor Ewy Dąbrowskiej. Na pewno wiele osób to zna. Ja już ten post robiłam dwa razy. Sama robiłam, robiłam raz dwa tygodnie, raz trzy tygodnie, a teraz zobaczymy, jak długo wytrzymamy. W każdym razie jest to post leczniczy, słuchajcie, nie jest to dieta, niektórzy mówią na to dieta warzywno-owocowa doktor Ewy Dąbrowskiej, ale to jest post, to jest post, post leczniczy i post taki bardzo głęboko oczyszczający. Jest to post trudny, nie powiem, że jest łatwy, no niektórzy przechodzą łatwo go, a niektórzy nie. Polega on na tym, ja tylko powiem w dwóch, trzech zdaniach, bo każdy może się o tym poście sobie poczytać.
Można poczytać w internecie. Polega na jedzeniu tylko i wyłącznie warzyw. Mogą być surowe, mogą być gotowane. Bardzo dużo jeść trzeba kiszonek i kilka rodzajów owoców, to tylko jabłuszka, grapefruit, cytryny i teraz doktor Dąbrowska zmodyfikowała trochę program, można troszeczkę zjeść kiwi i troszeczkę owoców jagodowych, czyli malin, tam porzeczek, czy, ale to dosłownie kilka tak, tak na deser. No i warzywa, które są bez, niewysokoskrobiowe, czyli nie mogą być ziemniaki i nie mogą być warzywa strączkowe. A poza tym tak, także to jest mniej więcej tak, nie wyrobi się więcej niż osiemset kalorii na dzień, także jest to post. I ja właśnie go zaczynam z moimi dwoma koleżankami. Zaczynamy od poniedziałku, dlatego jadę właśnie teraz do Lidla zrobić zakupy, pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu i w Biedronce i no i startujemy. I to nie jest tak, że ja mówię Wam, że Wy macie jakąś akcję robię, żeby ze mną to zacząć, bo to nie jest tak. Ja będę Wam co mniej więcej trzy dni to opowiadać, jakie są moje wrażenia, co jadłam i, i jak to wszystko przebiega. No i zobaczymy, jak to będzie. U mnie jeszcze i u moich koleżanek tak samo. Ma to jeszcze aspekt bardzo duży duchowy, no bo robimy to w Wielkim Poście i powiem Wam po prostu, ponieważ to jest to post trudny, więc każdą, każde takie wyrzeczenie, które będzie, to ja, jak będzie mi źle, no to będę ofiarowywać Panu Bogu i że niech On to przemienia w dobro. Tak, żeby to po prostu było bliżej, żebym ja była bliżej Boga po prostu. No, ale niektórzy ludzie robią to niekoniecznie ze względów duchowych, nie mają takich, takiego powiązania, tylko po prostu, tylko po prostu ze względów leczniczych, a też takie przygotowanie do wiosny. No ja chcę jeszcze z pięć kilo schudnąć, powiedzmy tak sobie, może cztery pięć kilo bym chciała schudnąć, to na pewno to tak myślę, że tak się stanie. No i teraz powiem Wam, dla kogo jest ten post. Generalnie, jakbyście chcieli robić, no to dużo jest o nim, jest o nim bardzo dużo w internecie, mnóstwo rzeczy, ale można też przeczytać sobie książki doktor Ewy Dąbrowskiej, które Wam podlinkuję, jakbyście byli zainteresowani, to te książki będą. No i teraz, no kto nie może robić? Mogą go, nie mogą go robić osoby, które na, na przykład po prostu tego postu nie chcą robić. Jeżeli nie są przekonane, to nie ma co. Później nie mogą robić osoby niepełnoletnie, czyli dzieci, nie mogą robić kobiety w ciąży, kobiety karmiące, nie mogą też robić osoby chorujące na nadczynność tarczycy, bo niedoczynność jak najbardziej można, ale na nadczynność w jakichś takich chorobach, kiedy jest się wychudzonym, w, w chorobach, w ciężkim stadium choroby nowotworowej, no i co tam jeszcze, to trzeba się zorientować, można sobie poczytać w sieci, a najchętniej właśnie zachęcam Was do książek i startujemy po prostu ten program w, w poniedziałek rano. No i teraz jadę zrobić zakupy. No i teraz, no to, to na razie na tyle. Rene, hast du es alles verstanden?
Ich habe gar nicht zugehört.
Warum hast du gar nicht zugehört?
Oh, ja, Ja, ist nicht ein, ja, bla bla bla.
Ach, René dzisiaj nie ma ochoty na rozmowy. On się źle czuje, mówię wam, ale uśmiechnij się. Lach doch ein bisschen wenigstens. Hallo! Das ist auch doch ein bisschen größer.
Muss auf den Verkehr aufpassen.
Okej, okej, okej. On musi na ten. Dobra, no to ja się już przełączam, pokażę wam jutro, to co pogada.
Morgen. Morgen wieder.
Jutro to ja filmiku nie będę robić. Nächstes Mal. A teraz wam przełączam się, bo pokażę wam, jak jedziemy.
Genau. Bla bla bla.
Jedziemy do tego Strzyżowa. No, moja koleżanka Olga wbija jutro do Strzyżowa, a Kasia zdaje się już sobie najlepiej nakupiła, ale Kasia fajnie mieszka, bo ona dwa bloki za Lidlem mieszka, więc ma spokój. A u nas to nam nawet Biedronkę zabrali, bo zamknęli nam Biedronkę w Brzozowie, bo coś tam remontują, no. No więc musimy takie zakupy większe daleko jechać, więc na razie się pożegnam. Dzisiaj jem, dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, to ostatnio skupiłam moje, moją czarną czekoladę. Powiem wam <laughs> na poniedziałku adieu, bye bye. I teraz się przyłączam, pokażę wam, jak jedziemy. Troszeczkę kawałek, no na razie jedziemy sobie tutaj auteczkiem, naszą Klarą, która jest zatankowana, jedziemy z dekoderem nowym, miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No to się przełączam na widoczki. No i tak sobie teraz, słuchajcie, to jest droga y, na Rzeszów, tak René? Fahren wir nach Rzeszów?
Nee.
Nie, das ist nie, nie, ach nie, nach Dyszów, nie nach Dyszów, nie na Dyszów, tylko Strzyżów.
Nach Tischow.
Jedziemy teraz, to żeśmy odbili, jedziemy tylko do Strzyżowa, bo tu jest, musimy jechać do Strzyżowa, no bo jak mówię, w Brzozowie Biedronkę nam zabrali, jest zamknięta, więc musimy pojechać do Brzozowa, u nas takie zakupy robimy rzadko, a za to więcej, więc ja muszę zrobić zakupy do tego postu, muszę kupić sobie warzywa i trochę owoców, jabłek, no i tyle, no i to jest moje pożywienie i tylko na dzisiaj, na jutro jeszcze sobie kupię jakąś kaszę. Um, No i już, i to na tyle będę miała, no. No i teraz się na razie z wami żegnam. Zobaczymy się później. Słuchajcie, zakupy zrobione, wracamy. Patrzcie, jakie piękne widoki tutaj. Oczywiście, jak zwykle, zabłądziliśmy, pojechaliśmy w złym kierunku. Z, ze Strzyżowa wyjechaliśmy w złym kierunku. No i teraz musimy chyba cofnąć, o ile nie spadniemy w jakąś przepaść.
Ich fahre wieder zurück. Ich fahre wieder zurück. Hallo.
Ja, jedziemy z powrotem, zakręcamy, bo żeśmy wybrali zły kierunek na razie.
Mensch.
Mówię wam, wyjechaliśmy z tego Strzyżowa, zabłądziliśmy, musieliśmy się spytać takiego starszego pana i on powiedział nam, no i trafiliśmy, jedziemy znowu tą samą taką bardzo niekomfortową ulicą, drogą, ale już jesteśmy na swoim miejscu. No i zaraz będziemy w domu, znaczy zaraz nie, bo to jest kawałek drogi. No i w domu wam pokażę jeszcze, co kupiłam na ten mój post. No i to nie wiem, chyba już więcej nic nie nagram dzisiaj i to będzie taki mój Film o niczym dzisiaj w sumie. No ale, ale chodzi mi, o, mi głównie, głównie o ten post, więc na razie się żegnam, jeszcze tylko pokażę Wam te wszystkie zakupy w domu i na razie do zobaczenia, pa pa. Pokażę Wam teraz, co kupiłam dzisiaj dlatego na ten post Ewy, doktor Ewy Dąbrowskiej. Psy szaleją tu obok, bo się cieszą, że przyjechałam. Więc jak one tam tak skaczą, się nie przejmujcie. Więc to jest kapusta biała, kalafior, druga kapusta, mnóstwo jabłek, bo jabłka są dozwolone w takiej niedużej ilości. Kapusta kiszona, sok marchewkowy, soki, soki buraczano-jabłkowe, brokoły, brokuły, czosnku sporo, szpinak był bio, w, w ofercie był taki sam tani jak normalny, papryka była też bio w normalnej cenie, tak jak normalna cena, tak jak normalna papryka. <laughs> Ten kupiłam imbir, bo tam na tym poście jest dość zimno, prawda, nie ma tłuszczu, więc nie dodaje się tłuszczu, więc jest zimno, więc dobrze się rozgrzać. Ja rano robię tak jak, tak jak Olga. <clears throat> Olga bardzo mi poleciła i to się sprawdza. Rano litr wody z imbirem, ciepłej wody oczywiście i tak się trzeba trzymać. Kiełki brokułu, tutaj są kiwi, bo kiwi są dozwolone, no brokuły już pokazałam, co tu jeszcze czosnek. I tutaj słuchajcie, jest <laughs> cała masa marchwi, którą kupiłam od rolnika, bardzo fajna. A tu są te dwie książki, Przywrócić zdrowie żywieniem i Ciało i ducha ratować żywieniem. I słuchajcie, pod spodem jest jeszcze ta duża pietrucha taka biała. No, jeszcze mam inne zapasy, także nie wszystko pokazałam, bo to jeszcze mam w domu, a to to po prostu to jest to, co teraz, to co teraz będę, co dzisiaj kupiłam, no, na ten post. Także no, zaczynam w poniedziałek, a jutro może się z Kasią pokażemy, bo będę u Kasi, córki Oliwki na urodzinach, więc może się pokażemy we dwie, zobaczymy. Cześć Kasia, pozdrawiam Cię, a ja na razie na dzisiaj kończę, bo psy się cieszą, że przyszłam do domu, no i muszę się nimi też zająć i to teraz wszystko popakować. No i na razie, yy, na razie żegnam Was, kochani. Yy, no i zobaczymy, jak to będzie wszystko. Yy, bardzo chciałabym, żeby mi się ten post udał. Bardzo bym chciała. Yy, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Ale myślę, że jak będę też powiążę to duchowo po prostu, to mi się uda. No to na razie, papa. Pa. Dzięki za subskrypcję, dzięki, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, aha, i pamiętajcie, że ja tutaj nie zalecam, to nie jest żadna dieta, absolutnie jest to post. Jest to autentyczny post i tak się tego trzeba trzymać. Dlatego robię to w Wielkim Poście. No, to na razie, pa, pa. Pa.